Jestem ze zwycięzcą nagrody Iwna, Szczepan Mazur. Gratuluję Ci serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Powiedz, jak wyglądał przebieg tej gonitwy tak na gorąco?
Dobre tempo wyścigu. Dużo dobrych koni, więc na zakręcie już wszystkie były zgrupowane, nastawiały się na finisz, także było nawet można zauważyć, sporo koni galopowało przy sobie, nawet ja też musiałem być z zewnętrznej. Tak ustawiłem się na początku, bo mój koń jest duży, musi galopować na takim, na dobrze rozwiniętej akcji. Jakby miał jakieś tam potyczki w wyścigu, byłoby to dla niego ciężkie do odrobienia. No i niestety już właśnie na 800 metrów do celownika, czy tam powiedzmy po zakręcie miałem troszkę kłopot, bo już byłem dużym na tym ostatnim kole musiałem jechać.
Czy teraz spekulacje zaczną się a propos derby? Powiedz, czy uważasz, że w tym koniu jest jeszcze taki zapas, żeby ten dystans trochę dłuższy, 2400, pokonać bez problemu?
Nie wiem, ciężko powiedzieć. Koń na pewno dobrze się pokazał na 2200 metrów, więc można oczekiwać, że te 200 metrów dalej też będzie dobrze. Jest to jego dopiero drugi start w tym sezonie, więc tak jak ja myślę, że trener też liczy na jakąś poprawę formy. Na pewno jest to koń, który będzie się liczył w nagrodzie derby, bo jak to zawsze każdego sezonu bywa, jeżeli się konie ścigają w wyrównanej i mocnej stawce, to jest nieprzypadkowe zwycięstwa, nie są to przypadkowe zwycięstwa i myślę, że jeszcze potwierdzi swoją klasę.
Czy myślisz, że też na tym koniu zobaczymy Ciebie w derby?
Tak, myślę, że tak.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Ty uciekasz na kolejny dość.
Na kolejny wyścig.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.